Dobra, cześć, witajcie w moim kolejnym odcinku. Hmm. Dobra, to będzie druga część tam tego trzeciego. Bo nie wiem, coś mi się nagle wylogowało, wszystko przestało się nagrywać. Nie wiem, gdzie my jesteśmy. Przesta... Oj. Przestaliśmy nagrywać gdzieś, nie pamiętam, ale to w sumie było wszystko to samo. Tylko muszę jeszcze tu zebrać. W ogóle bez sensu, przepraszam was. Nic na to nie poradzę. Przeszliśmy jakoś, nie wiem, pięć minut gry beze mnie. Jakoś pięć minut grałam bez was. Zapom- zapomniałam, że mam włączoną kamerę. A zapisu poprzedniego nie ma. Poprzednio też robiłam ten sekret. Na szczęście zdołałam się cofnąć do zapisu, mniej więcej. I sekret. Dobra. Gdzie? Tu? Tak. Oho, mamy. O, dobra, to jest to. No to po co mi to jest? Boże. Dobra, słychać mnie? Halo? Dobra, nie wiem. <laughs> Bo, bo przesłuchałam poprzedni filmik i jakoś tak cicho było. Staram się mówić głośniej. O, skrzynia. O nie, o nie, o nie, o nie. Ile ich jest? Dobra, udało się. No, rzucajcie. Nie mam broni. Okej. I teraz trzeba... No, wszystko pootwierać. O nie, to pewnie zaraz spadnę. Boże. Ale przynajmniej jest dużo rzeczy. Widzicie, jak ja was okropny? Okej. Jeszcze raz? Nie. Chyba ta żaba wyskoczyła. No tak. Ej, on się obrócił. Mam go parę razy.
Oho! Prawie jak komnata fasolek. Ta komnata fasolek jest super, musicie, będziecie musieli ją zobaczyć. O, karta! O, mogę wam pokazać tą kartę. Albo może zrobię na koniec osobny odcinek i pokażę wam wszystkie karty, jakie zdobędę, bo chyba wszystkich nie zdobędę. Ej, no i co? To jest ten. Oj. Ale chyba nie zdobędę wszystkich tych, bo jak z wami nie grałam, ominęłam jedną. <laughs> Spoko. <laughs> Dobra, minęły cztery minuty. No, skacz. O, nie obraca się, czy nie będzie parę razy. No po co mi żaba? Przecież się z nikim nie biłam. To jest wyzwanie Carpe Retractum. Jakbyście zapomnieli. <laughs> A? Ho. No to jest chyba już ta główna ostatnia. O nie. To jest chyba ta główna ostatnia. Nie, dobrze. Chyba nie da się inaczej. Hmm. Wiele mi to nie dało. Tam jest jeszcze coś w górze. Hmm.
Gratulacje, Ron. Niestety nie znalazłeś wszystkich dziesięciu kart. Musisz mieć wszystkie, żeby wejść do komnaty fasolek.
Żeby przejść...
Przyjdź kiedy zechcesz, aby spróbować jeszcze raz.
Żeby przejść grę, muszę mieć na wszystkich trzech wyzwaniach po dziesięć kart.
To było niesamowite!
Są trzy komnaty.
Gdzie jesteśmy?
Tymi drzwiami dotrzemy do komnat zadań, które już ukończyliśmy.
Możesz jeszcze raz przystąpić do zadania Carpe Retractum, jeśli chcesz, Ron.
Możemy też iść pomyszkować. Prowadź, Ron.
Pomyszkować. Dobra, idziemy pomyszkować. To jest zamek. No ej. <laughs> O, tap. Ale chomicap. No.
To jest ogólnie, no, zamek Hogwart. Teraz jesteśmy w nim. Możemy sobie po nim chodzić.
Patrzcie, chyba trafiliśmy do bocznej komnaty.
Słyszałam o tym pomieszczeniu. Za portretami są skróty do poszczególnych pięter.
Ciekawe, jak można zdobyć hasła.
Harry Potter! Właśnie ciebie szukałem.
Cześć, Fred. A gdzie George?
Na górze pilnuję sklepiku. Wcześniejszy prezent gwiazdkowy Harry. Mapa Huncwotu. Pomoże ci w poruszaniu się po Hogwarcie.
<laughs> Jaka ona duża.
Rety! Dzięki, Fred!
Żeby wyświetlić mapę, naciśnij w dowolnym momencie klawisz Tab.
Spoko, depcze ją i bierze.
Dalej, chodź ze mną na górę. Zaprowadzę cię do sklepu.